Siemanko, siemanko, z tej strony Arturek, witajcie w kolejnym odcinku. Będziemy teraz ćwiczyć. Tak? Nie, nie, kurwa. Nie przy... Chuj z tym. Będziemy ćwiczyć. Koty będą mi utrudniały jak zwykle. Tu jest kitka śpi, a tutaj kawka. Druga kawka. A tu głośnik. Tylko się w tym problem jest, bo ym, jak włączę muzykę, to te... Ym, jak się nazywało? No YouTube mi zablokuje film po prostu. Wy to na pewno słyszycie, mój brat, kurde, zagrał w Metinka. I se muzyczki słucha. A tu kotek słucha, bo... Ten kot to się zwalił. Dopijemy kawkę i zaczniemy ćwiczyć. Tylko nie wiem co. No tu okno jest otwarte, bo mi się niestety zepsuło. Takie osiedle nasze jest. I ten czekaj, osiedle ma piętnaście lat, ja mam szesnaście, no tak około dwadzieścia lat ma. Prawie jak szkoła. Szkoła podstawowa numer trzysta sześćdziesiąt dwa, ale ma trzydzieści. trzydzieści lat ma. I no. Tylko nie wiem, gdzie kamerę położyć. Telefon. Szukam miejsca. No, chyba znalazłem. Tylko właśnie w tym jest problem, że ja nie wiem, czy mnie będzie widać. Zaczynamy może od rozgrzania się. Ja już dzisiaj robiłem trening, ale nie z wami. Na TikToku chciałem zrobić trening. Zrobiłem, ale tego nie nagrałem. Mi kurde kot mi przekazał. O ten, ten. Ten, ten tu. I co? Zobaczymy, ile zrobimy pompek. siedem, osiem, a dziewięć, dziesięć. Jak nie możecie zrobić ponad dziesięć, dwadzieścia chcecie zrobić, to wkładacie nogi, robicie damskie pompki.
A jak ich też nie możecie, to tak dziesięć piętnaście minut przerwy robicie dalej. Brzuszki są zrobione. Nie wiem, czy dam radę. Już ręce mi odpadają, bo wstałem o szóstej pięćdziesiąt, zrobiłem kawę, zrobiłem rozgrzewkę i zrobiłem mm, ćwiczenia. Ściągnąłem sobie taką aplikację na telefon, ćwiczenia w domu. Uff, i się tak kurwa zgrzałem. Wczoraj to samo. Robiłem. Ręce mi się tak trzęsły, całe ciało mi się tak trzęsło, nie wiem, co się działo ze mną. Mogłoby tak, mogło być tak, że ćwiczyłem za dużo i mój organizm powiedział: ty weź się puknij, nie rób tyle ćwiczeń. Bo mm, ta aplikacja chyba pytała się, ile mam lat. Powiedziałem, że mam dwadzieścia dwa lata. I mi każe robić, kurwa, pompki pięćdziesiąt. Mówię, kurwa. A przysiady trzydzieści pięć, brzuszki czterdzieści coś chyba, ja to już pamiętam. Właśnie teraz mi się telepią ręce, kurde, wczoraj. Nerwy mi nie wytrzymują, kurwa. Chłopie. Niestety, takie życie człowieka. Czekaj, na czym skończyliśmy? Na damskich pompkach. Dobra, lecimy. Czekaj, bo teraz dobra, już mi się nie chce rymować. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na razie po dziesięć. Bo mój organizm już, już nie chce pracować. Bo mi się ręce telepią. Ale to już trudno. Trzeba przeżyć jakoś. Kurwa, nie wiem, czy mnie będzie widać. Zróbmy tak po prostu. O, cyk. Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Mikrofon takiej kamery są. Matę wziął, albo bluzkę na przykład. I tak porobimy tak po piętnaście dwadzieścia. Łaku. Moje plecy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. O, już moje ciało się trzęsie. jedenaście, dwanaście. Czekajcie. Prawie kurwa bluzkę, bo nie tak. W tamtą stronę. Jeden, dwanaście. O kurwa. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. O kurwa. Ile? Dwanaście? Nie. Szesnaście. O kurwa, moje zadek, kurwa, mój ogon. O, ty w dupę. O, czekaj, dwa, nie. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Robimy pajacyki piętnaście. Było pokazane na filmie. Czy na filmie? Na aplikacji. Tu. Teraz właśnie teraz kładę. Tam jest głośnik. Robimy piętnaście przysiadów. piętnaście pompek. Tfu. O Jezus. Mi się ręce kurwa telepią. No, trudno, żyje się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, piętnaście, dwadzieścia. Good. dwadzieścia pięć już. Aż mój organizm kurwa nie wytrzymuje. Wczoraj, nie, z moim bratem wczoraj robiliśmy piętnaście nad Wisłę, na Tamę. Stąd do Tamy. piętnaście kilometrów i wracanie piętnaście kilometrów. trzydzieści, piętnaście plus piętnaście jest trzydzieści pięć. Nie, trzydzieści, trzydzieści albo trzydzieści pięć, już nie pamiętam. Wróciłem. To mnie, to mi tak zemdliło. Położyłem się kurwa i nagle zasnąłem. Nic nie pamiętam, co się działo wczoraj, kurwa. Jakbym był po alkoholu, kurwa. Chodź tu, grubasie. To jest właśnie ten kot, który mi właśnie przeszkadza w ćwiczeniach. Jeszcze mruczy. Tak? Mruczysz? Możesz? No. I co? piętnaście to było tak. Dobra, przysiady były, a przysiadów jeszcze nie było.
Posłuchajcie, bo dałem na ręce. Zajebiście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jezu, sorry, kot, nie chciałem się wolnić. Sorry, przepraszam cię. No ty daj zobacz. Ile to było? Dobra, zrobimy dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Teraz by się przydało tak zrobić. To mi się teraz mieści. O, idealnie. Kurwa, ale to nie przeszkadzało mi. Um, co teraz? Nagrywa się, nagrywa się. Um, to będzie za wysoko. A możemy zrobić tak. Mhm. Zrobimy tak. Oj, sorry. Włożymy to tak. A to i tak będzie za, kurde, za nisko. Ja pierdzielę. Zawsze muszą być jakieś utrudnienia. Pamiętajcie, jak ćwiczycie, to nosem oddychajcie. Nie wiem, to mi się nie chce tego wysypywać. Dobra. Zobaczymy, jak wyjdzie po prostu ten film. Trzyma się? Siema. No dalej się trochę. Zostaw, zostaw. Mendo głupia. Siema. Siema dalej. Kurwa. Kocie. Daj mi nagrać film. Wydupiaj. Ja pierdolę. Kocie, ty durny, ty. I zostaw ten, zostaw to. Ty kurwa, mendo, ty. Jadę na łóżko. O Jezus. Pierdziele. Co za kot. Hmm, czekaj, może coś innego teraz. Tylko gdzie ten telefon zasrany dać? No to będzie tak... Nie, to będzie... Czekajcie chwilę. To mi centralnie gdzie? O, idealnie na łóżko. Tak, tak, dobra. Przesuń się. Przesuń się. Przesuń się. Przesuń tą jadaczkę. O. Proste plecy. O, a, a, a. O, proste plecy. Powtórzenia dwadzieścia pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Dziesięć. Dwanaście. Dwanaście. Czternaście. Czternaście. Piętnaście. Położę tą bluzkę. Zobaczymy, czy ją widać. Widać ją? Ech, chu. No i widać ją, dobra. Jest plus. Jakby ktoś nie mógł zrobić dwadzieścia pięć, tak jak ja zrobiłem dziesięć albo piętnaście, to czterdzieści sekund albo minutę co odpoczniecie. A jak odpoczniecie, to dalej robicie te dwadzieścia pięć. O, kotek przyszedł. No. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak chcecie mnie zmotywować. Robimy dalej. Kota widać? Jak nie, to... Nie no widać, dobra. Jest, dobra, piętnaście sobie. Jestem w domu. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzy, cztery, pięć. Teraz rozgrzewka. Teraz rozgrzewkę robimy. Coś. Dalej robimy co? Czekaj, jak to było to? Skłony tak. Ale tego nie umiem. Zwalony jakiś. Ja mam sześć paka. Ćwiczę. Od nie. Od wczoraj zacząłem ćwiczyć. Już kurwa tego dosyć. Przerwę na, na kawkę albo na herbatkę, albo na papieroska. Ale i tak ja będę palił, to nic z tego nie wyjdzie. No niestety moi rodzice zaczęli palić papierosy. Chciałem spróbowaniem papierosa. Niestety zaczęło się tak, że papierosy paliłem, potem papierosy elektryki, a potem przerzuciłem się na elektryki. No i tak jest, nic żuków już nie palę, tylko elektryki. Jakby was interesowało. Za darmo muzykę muszę zobaczyć. Mojego brata, tylko będą autorstwa zrobione. I film za zapewne YouTube. No ale to... A Biedronka, uwaga, przeceny.
Wiesz, w domu lepiej ćwiczyć niż na dworzu, a na dworzu to też jest fajnie, bo się pociągasz. Ale tu ciężarków nie mam. Niestety. piętnaście przysiadów zrobiliśmy. Pompki ileś tam. Przysiady też. I te. Jeszcze możemy zrobić tak. By się rozciągnąć. Będzie git. Mój szwagier też pali. I też ćwiczy. On już cztery lata ćwiczy. Ma takie kurwa mięcho, że o panie. Albo jeszcze możemy rowerek zrobić. Ale cóż. Może w następnym, następnym odcinku, jak wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To na razie. To przerwa. Mogę wam na razie, mogę wam pokazać kotki, to będzie na tyle. Na razie. Kitka, czy kitka czarna, twoja kitka to jest ta. To jest mew czarna tam, bo to jest mewcia. A nasz, o. Tylko podejdę na od razu ucieka, nie wiem czemu. A tu jest ten maluszek, który mi przeszkadzał. Ja chciałem nagrać TikToka, ale coś mi nie wyszło. Niestety. A tutaj sobie śpi, ten kobita. Kto tutaj się budził? Kto się tu budził? Zostawcie łapkę w górę i suba dla tych kotów. A to będzie na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.